No dobra, poszło nagrywanie, także możesz modulować.
Dobra, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, antena stacjonarna. E, antena stacjonarna dziewiętnaście metry nad, e, nad ziemią. E, moc wyjściowa e, jedenaście w piku. E, teraz zwiększymy mocy troszeczkę. E, moc wyjściowa e, około osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt whisky. E, to jest antena nadal duża, stacjonarna. Teraz zmniejszamy znowu moc. Przełączam się na antenę kierunkową. Jeden element anteny kierunkowej, kierunkowej cubical quad w wysokości cztery metry od ziemi. I teraz moc duża e, na tej samej antenie kierunkowej. E, I zobaczymy właśnie, jak to wyjdzie. Wracam do ustawień, e, wracam do ustawień takich, jak były na początku. E, no i czekam na filmik.
Także słuchaj, powiem ci tak, jak, jak włączyłeś sobie pomocnika, także z tej anteny wyżej, wyższej, nie? Szedłeś do mnie na siedem esów, na siedem esów. Ale już powiem ci, że modulacja nie była taka, taka ostrzejsza, nie?
No wiesz, coś za coś, nie? Niestety, coś za coś. E, albo moc, albo modulacja, niestety.
No to dobra, to ja ci zaraz ten filmik yy, wyślę i sobie odsłuchasz.
To na, na G G plikiem wyślesz, czy wysłać ci maila?